No to szybkie szkolonko z programowania obiektowego. Robisz sobie klasę, czyli taki typ o nazwie figura geometryczna. To jest taki typ. No figura nie może istnieć jako sama. Nie wiadomo, co to jest. To jest coś tak zwane abstrakcyjne, tak? To się charakteryzuje tym, że ma przynajmniej jedną tak zwaną metodę abstrakcyjną. Ona jest tutaj zaznaczona takim dekoratorem. No i ta metoda to jest policz pole, czyli to jest metoda, która nie wiemy, jak będzie wyglądać, bo nie wiemy, co to będzie za konkretna figura. No i teraz tak, robimy sobie kilka nowych typów, nowych klas. Kwadrat, koło, trójkąt. No i one dziedziczą po, po tej klasie abstrakcyjnej. Dziedziczą, czyli wszystkie elementy, które ma klasa abstrakcyjna, e, przechodzą automatycznie do, no tak w skrócie, e, przechodzą automatycznie do, do tych klas e, dzieci. To jest klasa rodzica, to jest klasa dzieci. E, no i teraz tak, e, tu jest init, to jest tak zwany konstruktor, to jest metoda, która jest wykonywana w momencie tworzenia e, nowego obiektu. Obiekt, czyli instancja tej klasy, bo klasa to jest jakby taki typ, ale możemy mieć konkretny jakby obiekt tej klasy, czyli jej instancję. I teraz jak tworzymy nowy kwadrat, no to musimy podać mu tutaj pole, znaczy wartość A, czyli długość boku. Zakładamy, że to jest to. Jest to. No i tutaj tym takim tutaj przypisaniem self kropka a, to jest pole tej klasy. Przypisujemy tą wartość do tego pola tej klasy. Ona się akurat tak samo nazywa, no ale to nie ma znaczenia. Może się inaczej nazywać. To jest argument konstruktora i jego tutaj podajemy i przypisujemy do pola klasy, który się też nazywa A. No i tak samo robimy z kołem. Tutaj podajemy R, czyli promień. I to samo dla trójkąta, tylko tutaj podajemy i długość podstawy, i wysokość, bo to jest nam potrzebne do, do policzenia koła. No i tak, teraz co z tą abstrakcyjną metodą? Ona się nazywa policz pole. Jak widać, ona nie ma ciała, bo nie wiemy, jak się liczy pole dla figury, bo nie wiemy, co to jest za figura. I od tego właśnie są te klasy dziedziczone, które jeśli to jest klasa abstrakcyjna, czy, czy metoda abstrakcyjna, to one muszą tą metodę implementować, czyli jakby musi być zdefiniowany sposób liczenia pola dla, dla tej klasy. Inaczej nie będziemy mogli w ogóle stworzyć obiektu tej klasy, bo on powie nam, że hej, hej, nie mogę stworzyć, bo ja nie wiem, jak się liczy pole, a klasa rodzica mówi, że ja to policz pole muszę mieć. Tak to mniej więcej wygląda. No i teraz każda ta figura ma, ma no, Ciało tej, tej, tej metody mówi, implementuje, w jaki sposób to pole liczyć. I widzimy, że dla kwadratu no to to pole jest a razy a, czyli te bierzemy pole, wartość pola a razy wartość pola a, czyli a kwadrat. Dla koła jest to no, trzy czternaście razy promień razy promień, czyli pi r kwadrat. No a dla trójkąta no to to jest e, a razy h przez dwa. E, widzimy, że to jest słowo return, to znaczy, że ta metoda będzie zwracała tą wartość, czyli jeśli wykonamy mm, tą metodę policz pole dla tego obiektu, to od razu mm, ta, ta, ta metoda nam zwróci wartość y, tego pola. Czyli pod tą nazwą będzie się jakby kryło przeliczenie tego pola. No i tak to wygląda. Teraz tak, stwórzmy sobie jakąś listę o nazwie figury. No i stwórzmy mm, kilka obiektów tych klas, które żeśmy stworzyli. Na przykład klasa kwadrat z o boku dwa, kwadrat o boku cztery, koło o promieniu trzy i trójkąt o podstawie trzy i wysokości cztery. Tak to, tak to wygląda. Czyli to są już konkretne obiekty tych, tych, tych klas. Czyli klasa to jest taka matryca do, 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 do wyciskania, a, a to już jest konkretny wyciśnięty jakiś tam obiekt. No jak mamy stworzonych tych kilka obiektów, to teraz sobie możemy dla każdego mm, tego obiektu, czyli mamy tą listę figury i f będzie po kolei mm, przyjmowało wartości kolejne z listy, czyli y, przy pierwszej iteracji tej pętli jest brany pierwszy obiekt, przy drugiej iteracji jest brany drugi obiekt i tak dalej, aż się ta cała lista skończy. I dla każdego mm, takiego elementu tej listy, dla każdego obiektu e, zrobimy tak. Wy, wyprintujmy sobie na ekran, wyświetlmy sobie na ekran to, co jest w nawiasach. E, a w nawiasach jest e, ten obiekt, czyli f, któryś z tych po kolei. E, I kropka oznacza, że e, dostajemy się do jakiegoś e, pola bądź metody, która się znajduje wewnątrz tego obiektu. Każdy obiekt ma jakby mm, ze swojej klasy dostaje te wszystkie tutaj elementy i możemy, możemy je wy, wywoływać. Czyli dla każdego takiego konkretnego obiektu wywołajmy sobie tą metodę policz pole, która nam będzie zwracać wartość tego pola, no a my tą wartość od razu sobie przerzucimy jako argument funkcji print i wyrzucimy to, to na ekran. No to uruchommy sobie to. Mm.
Moment. Bo skróty mi coś... A nie, działają. Ok. To jest wynik. cztery, szesnaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć i sześć. Czyli to są faktycznie pola wartości pól tych, tych obiektów tutaj naszych. Czyli e, funkcja, e, czyli metoda e, tak zwana polimorficzna przyjmuje mm, postać w zależności jakiego typu jest, jest ta figura. Czyli mamy listę figur, ale w zależności jaka to jest konkretna figura, e, ta metoda policz pole przyjmuje właśnie wartość, mm, ciało tej, tej metody jest właśnie brane, brane z, no, z poszczególnych klas, w zależności jakiego typu jest to, jest to, jest to obiekt. Możemy sobie jeszcze tutaj wyprintować, właśnie żeby nam pokazało, jakiego typu mamy obiekt. Czyli to będzie type i ten obiekt, czyli do mm, jakiejś funkcji type przekazujemy ten obiekt, która nam zwraca no, informację o typie tego, tego obiektu. Czyli będziemy wiedzieć teraz, w jednej linijce będzie mm, typ, a zaraz pod nią będzie pole dla tego e, obiektu, tej figury. E, I w kolejnej linii znowu będzie typ i, i w kolejnej będzie pole już drugiego obiektu, trzeciego i tak dalej. No to uruchomimy sobie to. Jak widać mamy, mm, że pierwszy obiekt był typu kwadrat, wartość cztery, kolejny obiekt drugi typu kwadrat, e, pole szesnaście, kolejny obiekt typu koło, pole takie i kolejny obiekt trójkąt, pole takie. No i na tym polega polimorfizm, czyli metoda abstrakcyjna, czyli też zwana polimorficzną, e, przyjmuje mm, ciało w zależności od typu, na jaki, na jaki trafi, na jaki zrzutowana. To by było tyle.